trzynastego grudnia to tylko jedno z kolejnych historycznych wydarzeń. Ci, którzy ten dzień doskonale pamiętają, mają już jednak zupełnie inne podejście. Jak wspomina Henryk Łabądź, trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku nie różnił się niczym od dzisiejszego dnia.
trzynastego grudnia wyglądał tak jak w innych miejscowościach Polski. Był zimny, mroźny, tak jak dziś, w dniu dzisiejszym. Natomiast jedno, co rozgrzewało, to nienawiść do władzy, która wywołała wojnę, wystąpiła przeciwko własnemu narodowi.
Na ulicę ruszyło siedemdziesięciotysięczne wojsko, pojawiły się czołgi, rozpoczęły się także zintensyfikowane aresztowania i inwigilacja działaczy opozycyjnych. Zniszczenie wolności słowa, kartki na żywność, prześladowania były na porządku dziennym, dodaje Henryk Łabądź. Część zakładów pracy stanęła, w innych, jak w zakładach mechanicznych, praca odbywała się normalnie.
To zakład zbrojeniowy to był pod szczególną opieką. Także właściwie to spokojnie było, poza takimi nerwowymi ruchami to się nic nie działo.
Nerwowych ruchów nie brakuje także i dzisiaj. W sprawie wciąż jeszcze wiele kontrowersji, brak ukarania winnych, a w szczególności zaproszenie przez Bronisława Komorowskiego generała Jaruzelskiego do Rady Bezpieczeństwa Narodowego wywołały falę gwałtownych emocji i protestów.
Morderca, przestępca, który został, gdzie akt oskarżenia został przesłany przeciwko Wojciechowi Jaruzelskiemu, jest w tej chwili wynoszony na salony przez najwyższego urzędnika w państwie, a więc prezydenta R P. To tak jakby złodzieja jakiegoś pytać o, w roli eksperta o, o to, jak należy kraść, jak należy walczyć z kradzieżami. Absolutnie się z tym nie zgadzamy. Relatywizm moralny, który został
W okresie stanu wojennego internowanych zostało dziesięć tysięcy osób, wśród nich znaleźli się także tarnowianie, między innymi Karol Krasnodębski, Andrzej Sikora czy nieżyjący już Wacław Majka. Jak dodaje Henryk Łabędź, trudne czasy jeszcze bardziej rozbudziły w Polakach solidarność. Rodziny internowanych zostały objęte pomocą.
opieka ludzi, ale także należy podkreślić dużą rolę świętej pamięci arcybiskupa Jerzego Ablewicza i Kościoła, który pomagał, jeżeli chodzi o widzenia, o godne warunki dla tych internowanych, to byłoby ciężko naprawdę mówić o tym, czy, czy, czy ludzie mieliby szansę na przeżycie.
Stan wojenny został zniesiony dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Jeszcze dzisiejszego wieczoru pod grobem nieznanego żołnierza w Tarnowie odbędą się uroczystości upamiętniające wprowadzenie stanu wojennego.
Zima nie odpuszcza. W Twoich wiadomościach teraz o tym, ile kosztuje zimowe utrzymanie dróg w Tarnowie.